Małpy, węże i tygrysy. Każdy kiedyś był malutki, a co dzieciom się przytrafia, miewa w dorosłości skutki. Szir Kan, groźny tygrys stary, raz zadumiał się od święta i wróciła wnet historia, której wolał <laughs> nie pamiętać. Rudych psów zajadła sfora, tak zalazła mu za skórę, że niebawem z futra w paski zostałaby wielka dziura. Lecz na szczęście w księdze dżungli były także dobre dusze Balu, Louis, Ka, Bagheera. Przedstawiać ich wam nie muszę. To ich spryt i bystrość wielka, mądrość i przemyślność znana ocaliły, <laughs> nie wiem po co, bezczelnego Szir Kana. Że niewdzięczny zaś drapieżca chciał Mowgliego zjeść, to misiek zaraz mu wymyślił karę. Jaką? Czytaj, byle dziś.